Długo czekałem, żeby w końcu nagrać materiał z tej Kobry, no i oto przyszedł czas. Zapraszam do filmu. Cześć, witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Cobra to jeden z dwóch nowych pojazdów, które to w roku dwa tysiące dwudziestym drugim były dodane do Battle Passa. Były to dwie nowości, czyli Cobra i Lorka pięćdziesiąt T. O Lorce materiał zrobiłem, a o Cobrze, która moim zdaniem jest dużo fajniejszym pojazdem, gdzieś tam z tym materiałem zwlekałem. Dlaczego? Dlatego, że Cobra, no moim zdaniem to jest naprawdę bardzo fajna zabawka w wocie, bardzo fajna dziewiątka, przyjemnie się tym gra, jeżeli się bitwa nam układa. Jest to jednocześnie też cholerny rak, jeżeli nas dorwie, więc jest to pojazd, który irytuje czasami gracza, a czasami albo głównie przeciwników, ale ma jeden minus, jest bardzo kredytożerny, jeżeli chcemy się faktycznie tym czołgiem pobawić. A ponieważ ja na jesieni roku dwa tysiące dwudziestego drugiego zbyt dużo kredytów nie miałem, więc no nie mogłem sobie pozwolić za bardzo na grę tym pojazdem i tak to on sobie czekał, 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 no ale w końcu teraz po operacjach świątecznych tych kredek trochę więcej było i przy okazji robienia maratonu na T osiem trzy dwa yy, grałem sobie tym pojazdem i udało wbić się M-kę, więc zobaczycie dzisiaj z kronikarskiego obowiązku bitwę. Dobiłem też oczywiście ulepszenia polowe, no i w końcu postanowiłem się z wami podzielić. Mamy tutaj pojazd, który dość śmiesznie się kręci, bo on się lepiej kręci na boki niż tak naprawdę jeździ, jeśli chodzi o mobilność. Kolejny pojazd z magazynkiem w wocie, kolejny pojazd z bardzo krótkim przeładowaniem pomiędzy pestkami, za to dość długo ładującym się magazynkiem. Ja gram na dwóch zestawach. Jeden to jest staba, celność i wenta, żeby poprawić maksymalnie parametr działa. Drugi trochę inny to jest turbo, staba i obracarka, ale to też nie jest ostateczna forma, to jest raczej do sprawdzenia. Równie dobrze można tutaj pokombinować czymś innym. Turbo jest opcją dla tych, które, dla tych osób, które denerwują się na prędkość tego pojazdu, na prędkość maksymalną Kobry. Mamy tutaj trzech załogantów, a w ogóle jest to pojazd średni, ale nie premium, tylko czołg elitarny, czyli możemy sobie doszkalać załogę, ale nie zbieramy, nie, nie zbieramy tutaj obligacji. I tak, podstawowe pociski, które mają więcej peny, czyli kumule, dwieście sześćdziesiąt osiem peny i trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń na strzał, to jest coś, co no, czasami możemy używać, ale nie jest, nie to jest potęgą Kobry. Potęgą Kobry są hesze goldowe, które e, mają dwieście dziesięć peny, ale czterysta dziewięćdziesiąt alfy. Mamy cztery pestki w magazynku. Jeżeli jesteśmy w stanie kogoś zajechać od boku, od tyłu, czy spotykamy kogoś, kto nie ma pancerza, w krótkim czasie Cobra jest w stanie zrobić około dwóch tysięcy uszkodzeń z magazynka i to jest przepotężna e, rzecz. zero trzydzieści osiem, zero trzydzieści osiem to jest celność tego działa. Nie jest to celność zbyt dobra, ale pojazd ten raczej do snajpy nie służy. Najwięcej frajdy mamy w momencie, kiedy możemy na blisko podjeżdżać i strzelać od boku lub od tyłu. O ile D P M jest niezbyt duży, no bo jednak ten czas ładowania magazynka trwa, no to jednak w momencie, kiedy będziecie mogli wykorzystać to, że yy, no, przeciwnik wasz jest do szybkiego obicia, no to wtedy właśnie widać potęgę tego pojazdu. W tym materiale zobaczcie, oprócz tej bitwy kronikarskiej, jeszcze bitwę sprzed paru miesięcy, którą gdzieś tam miałem odłożoną, więc ten film będzie troszkę składany. No ale też nie chciałem tego marnować. Ja gram z dwudziestoma czteroma heszami głównie i czteroma kumulami. Duży zestaw naprawczy, no to jest oczywiście cecha tego pojazdu, który macie darmowy, do tego duża apteczka i racje bojowe. Z tą amunicją, no to trzeba też uważać, bo szybko można się jednak z tego, po, tym, po, znaczy tym pojazdem można się wystrzelać, więc na to też należy zwrócić waszą uwagę. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, mam moduł, który zmniejsza uszkodzeń, uszkodzenia magazynu amunicyjnego, karę oczywiście, poprawia celność oraz przyspiesza prędkość cofania. Ja gram na modułach różowych, więc co wy tam wybierzecie jako slot bonusowy i tak nie ma znaczenia, bo moduł, moduły różowe nie dostają bonusu właśnie od slotów. Ciekawi mnie, czy będzie w kolejnym Battle Passie Cobra do wzięcia, jeżeli tak, to czy będzie tańsza, jeżeli tak, to ja ten pojazd polecam, bo daje on dużo frajdy, no ale niestety granie nim naprawdę takie, żeby się cieszyć z grania tą maszyną, wymaga bardzo, bardzo wielu kredytów, więc o tym też pamiętajcie. Nie jestem fanem wprowadzania takich pojazdów na randomy, bo uważam, że psują one trochę grę, ale z drugiej strony, no jeżeli jesteście kierowcą tego pojazdu, to morda wam się cieszy i Cobra pewnie w gronie takich fantanków u mnie obecnie będzie się znajdowała. Tyle z garażu, teraz przejdźmy do bitewek. I mamy, moi drodzy, bitwę. W Plutonie byłem z chudym chudziutkim, który również pomykał Kobrą. Losowanie na dziewiątki i ósemki, mapa Prochorowka i dwie artylerie. Więc no jednak dwie artki na Procho to już jest pewne zagrożenie, kiedy dostajecie spota. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że też całkiem sporo T D ków w drużynie przeciwnej. No a T D ki na Prochorowce dobrze ustawione naprawdę potrafią zrobić dużo złego, jeżeli zbyt blisko podjedziemy i dostaniemy spota. Chudy postanawia podjechać tutaj w klasyczną miejscówkę, czyli wyżej przy krzaczkach na C jeden, w okolicach tych krzaczków. Ja na razie czekałem, aż przeładuję sobie magazynek, no i zastanawiałem się, co tutaj będzie można zdziałać, jak tu ewentualnie próbować grać. Oczywiście nie miałem ochoty jechać pierwszą linią krzaków, żeby niechcący zostać wyspotowanym, bo wiadomo, że momentalnie bym wyparował.
A tak cierpliwie czekałem po prostu na to, czy ktoś gdzieś się tutaj wychyli. Chudy pierwszą pestkę już w Conquerora oddał, tam chyba strzelił go za dwadzieścia cztery, więc no srogie piguły mój plutonowy. Zobaczcie, nie wiem, czy Conway w ogóle jest na awku, siedemset cztery jak jest ustawiona, no dziwne, dziwne pozycje tych dwóch T D ków. Wyjeżdża Conqueror, przestrzał na bok wieży, ale za trzydzieści sześć. To tak niekoniecznie był rezultat, który chciałem osiągnąć, natomiast Chudy już z wyższego pułapu był w stanie ładniej się wbić tego Conquerora i Su sto trzydzieści P M dobija tego brytyjskiego Heavika. Wychodzimy na prowadzenie, mamy jeden do zera. Ja na razie bardzo pasywna gra, no ale jak to na procho, jeden zły wyjazd może okazać się waszym ostatnim wyjazdem, więc też nie ma za bardzo co kozaczyć. Postanawiam podjechać bliżej środka, ewentualnie licząc na to, że może coś spotnę, dlatego że ta nasza linia jeden dwa głównie stoi i za wiele się tam nie dzieje. Czekam, aż tutaj przeładuję sobie pestki. Jeszcze grałem na innym zestawieniu, bez, tutaj był setup bez obracania. Stabilizacja, dosył i chyba Wenta, ale nie jestem pewien. T dziewięćdziesiąt pięć dostaje spota, no ja stąd oczywiście na nią przestrzału mieć nie będę, ale jest T dwadzieścia osiem Proto, więc teraz skupienie na bok wieży. Jest siedemset cztery. Próba wbicia się w dolną płytę, udaje się raz. Drugi raz już niestety jakoś koślawo to wchodzi tylko za piętnaście. No i teraz dobicie tego T D K. Mam pierwszego fraga, mamy już trzy do zera, trzy do jednego. Lecą pestki w stronę Placentego. Do artylerii tutaj pesteczka poleciała, ale jeszcze sporo hapsów ma Placenty.
Chudy tam chyba będzie próbował właśnie z tego wyższego pułapu celować w T dziewięćdziesiąt pięć, ale dostał spota. Widzimy, jak też błyskawicznie Su sto trzydzieści P M została zniszczona. T dziewięćdziesiąt pięć dalej ciśnie na ostro. Ja czekam właśnie teraz, żeby o, złapać taki przestrzał. Drugą pestką już niestety nie wchodzi tak łatwo, bo on tu nie wiem, czy się skontował, czy coś. To strzelanie mogło być lepsze, ale też przyznam szczerze, troszkę spanikowałem po tym, jak oberwałem od Chimery. Bałem się, że za chwilę zbiorę kolejne buły. Najważniejsze jednak jest to, że T dziewięćdziesiąt pięć została zniszczona i jak widzicie, miałem prawo się bać, bo odbija się ode mnie znowu, yy, znaczy odbija się ode mnie teraz Chimera i odbija się Skorpion, więc mogło być już bardzo źle, tak naprawdę powinienem być w tym momencie na ogryzku, ale się przyfarciło. cztery do czterech, bitwa zyskuje, znaczy bitwa tutaj jest na, na remis póki co. Ostro tam te nasze czołgi próbują cisnąć zerówką, ale jakoś im to średnio wychodzi. Jest teraz Su sto trzydzieści P M, ciach go jedną pestką, tą drugą niestety nie trafiłem. Trzecią poprawiam i teraz jest już na dobicie. Udaje się dobić tego T D K radzieckiego. Mam jedną pestkę jeszcze i teraz decyduję się na przeładowanie magazynka. No, nasz Renegat próbował coś wyspotować, nie wyszło. Protek, którego tam wcześniej troszkę obiłem, odesłał go do garażu. Znowu mamy sytuację remisową siedem do siedmiu. Tutaj jest prośba, żeby Progetto pojechał środkiem, ale stwierdzam, że w takim razie może, bo ten Progetto średnio ogarnia, co się dzieje, to ja spróbuję pojechać jednak środkiem, bo na pewno tą dwójką nie byłbym w stanie tego pusznąć. Teraz na przeskoku, na przejeździe oczywiście tutaj dostałem spota. Traf jedną pestkę, gdzie wydawało mi się, że Skorpion mógł być. Dostaję spota, więc cofka. Takie strzelanie na blindzie kobrą to też nie są, zazwyczaj nie jest dobra rzecz, no bo niestety ta amunicja, którą posiadacie w magazynie, jest ograniczona dość mocno. Trzeba starać się szanować każdą pestkę. G W Tiger dokończył Skorpiona.
Byłem ciekawy, czy ktoś ewentualnie wyjedzie, ale jak widzicie, nie ma też za bardzo chętnych do spotowania. A więc mówię, dobra, za chwilę ja będę musiał się ruszyć. Tyle, że tu właśnie problemem jest Skoda T pięćdziesiąt, T pięćdziesiąt sześć znajdująca się na środku, ale jakimś fartem spotnąłem Chimerę, bo wyjechała z krzaka, źle stanęła, więc teraz trach go raz. Drugi raz nie trafiłem, ale teraz już dobiłem. Dodatkowo wpadła mi jeszcze jakaś asysta po gąsienicy. I mówię, dobra, ruszam, spróbuję coś spotnąć. Pewnie tutaj jest sporo czołgów skitranych, a okazuje się, że pojawił się Kunze Panzer. Jego się szczerze mówiąc nie spodziewałem w tej okolicy. Teraz artyleria na szczęście we mnie nie trafia. Spotuję jeszcze T sto trójkę, Kunce zrywa ostro po moim spocie. T sto trójka również, teraz chudy właśnie napierdziela w tego radzieckiego T D K. Arta wroga popełniła, zrobiła sekuku. Niestety nie, nie lubię takiego zachowania, ale co zrobić? I jest ten kun-, Kunce. Natomiast no, Kunce ode mnie zbiera bardzo srogie piguły. No i zostaje jeszcze Protek i artyleria. Artyleria na szczęście nie trafiła zbyt dobrze. Ja mam jedną pestkę, ale wiem, że nie ma co teraz ładować, no bo jeżeli tylko kogo spotnę, czy to tego prototypa, czy, czy artę, no to momentalnie wyparuje i tak właśnie się z Protkiem stało. Oczywiście strzelałem na wariata, bo bałem się, że Protek mnie zdejmie. R N G nie dało, no ale chociaż wpadło troszkę po asyście. czternaście do ośmiu, jest artka, ja nie mam pestek. siedemset cztery kończy klikera, wygrywamy piętnaście do ośmiu i zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka pierwszej klasy oraz duży koliber. Miałem tutaj trzy tysiące dwieście dwadzieścia asysty, pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt uszkodzeń własnych oraz cztery fragi. No łączonych tutaj było ponad osiem tysięcy, prawie ponad osiem i pół tysiąca, więc całkiem solidny wynik. Expa dało tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt cztery, więc no mogło być lepiej, tak czy siak za ten wynik w tamtym dniu była odznaka pierwszej klasy. Natomiast bitwa mi się podobała sama z siebie i postanowiłem ją na kanał wrzucić, no bo nie jest to takie typowe kampienie kobrą, e, tylko właśnie też pokazanie, że e, czasami można zagrać pod spota, jeżeli trzeba, no bo mimo wszystko jesteśmy tym medem, więc no nieraz dla tej drużyny trzeba się poświęcić. Tutaj akurat e, było warto. Ponad czterdzieści siedem tysięcy kredytów w plecy, no granie kobrą jest drogie. Expa z, za tę bitewkę uzyskałem dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć punktów. Chudy, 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 chudy. Chudy miał trzeci damage, więc też zagrał spoko. No i lecimy z kolejną, ostatnią na dzisiaj bitwą. Była to bitwa w Plutonie grana z Bertonikiem oraz z Alhantalasem. Mapa Miasto Duchów w trybie szturmu. My jesteśmy stroną atakującą, losowanie na tiery dziesiąte.
Warto zwrócić e, waszą uwagę na to, że nie ma arcioszki. Oczywiście zastanawiałem się, gdzie, gdzie ja mam e, tą kobrą próbować e, pojechać, no bo jednak pancerza to to za bardzo nie ma, e, więc jechanie do miasta, żeby się klepać na ryj, nie bardzo ma sens. Druga sprawa, że to, to, to działo dość długo skupia, a raczej wy nie odbijacie, więc taki wyjazd i próba wymiany kończy się zazwyczaj przejęciem jakiejś pestki. Kolejna też rzecz, że no, czołgi mocno ustawi- dobrze ustawione, dobrze opancerzone, chowające kadłub, słabe punkty gdzieś za nasypem, no są trudne do przebicia i zazwyczaj wtedy z tych heszy to strzelacie za jakieś śmieszne wartości. Więc dużo rzeczy się musi złożyć, by można robić tą kobrą naprawdę solidne uszkodzenia. Tutaj też dobrze widać, jak właśnie bardzo nie domaga ten pojazd, jeśli chodzi o prędkość maksymalną. On bardzo by chciał jechać więcej, no ale jest sztucznie ograniczony. Rozjazd drużyny widzicie na minimapie. Dość dziwna decyzja I S A siedem, żeby jechać na południe, no ale nikt mu zabronić tego nie może. Zobaczymy, jak się rozjadą też czołgi wroga. Ja się turlam, turlam powoli, właśnie doturlałem się, gdzie chciałem troszkę posnajpić. Bertonik grający w T pięć pięć A pojechał do siostry. No i teraz widzimy Conquerora. Oczywiście szkoda, że jedzie tak bokiem. W sensie nie, no nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. Jakimś cudem udało mi się go zgęsić i przebić za ponad pięć stów. Już kolejne strzały niestety nie aż tak dobre. Z tych trzech strzałów udało się zrobić tysiąc dwadzieścia trzy uszkodzenia i tak nieźle, jeżeli weźmiemy pod uwagę dystans, na jakim tutaj strzelałem. No i czas przeładowania, który niestety trwa jednak bardzo, bardzo długo. I to jest rzecz, która w Kobrze doskwiera, jeżeli macie szybkie i jednostronne bitwy. A tych szybkich i jednostronnych bitew dzisiaj w wocie jest naprawdę dużo. Więc no, są, są momenty, w których y, to boli, ale z drugiej strony, gdyby ten pojazd miał zwiększony D P M, to już byłby totalnie, totalnie przegięty. I tak jego sytuacyjność jest bardzo denerwująca, jeżeli gracie jakimś czołgiem bez pancerza i wy-, wyjedzie na was ta kobra, to często może wam zepsuć praktycznie całą bitwę. Jeżeli jesteście lekko bici, to was dobić. A nawet jeżeli jesteście gdzieś w mieście, ale umiejętnie gracz w kobrze wyjedzie na wasz bok lub tył, no to może momentalnie, momentalnie zakończyć wasz udział w grze. Niestety Kobra należy do tego typu pojazdów, która w odpowiednich okolicznościach, w odpowiednich rękach, no na pewno wpływa na to, że te bitwy nie zwalniają. O, tak to ujmę. cztery do jednego, cztery do dwóch. Już mamy dość sporą przewagę. Teraz widzimy chińskiego T D K ustawionego nie dość, że bokiem, to jeszcze tutaj się tyłem ustawia do mnie pra-, prawilnie jak do T D K i widzicie, w krótkim czasie ten T D K został, znaczy jak do C C K, ten T D K został odpalony, dwa tysiące siedemset dwanaście uszkodzeń widocznych.
No i teraz jadę tutaj za Alhamtalasem, e, na spokojnie chcę przeładować magazynek, ale już zacząłem się bać, że ta bitwa tak bardzo robi się jednostronna, że za chwilę się okaże, że ja nie mam w co strzelać już, bo już jest siedem do dwóch. No i Mojsien wycofany, obiekt dwa pięć siedem, no to są czołgi dość dobrze opancerzone w odpowiednich sytuacjach, więc wcale ich przebicie nie może być takie łatwe i nie musi być takie łatwe. No i teraz doładowałem wszystkie, znaczy przeładowałem wszystkie pestki, no bo tutaj mamy normalny magazynek, bez żadnego systemu doładowania. Jadę za Mausem, widzę też, że na minimapie jest wroga kobra, więc muszę uważać, żeby się pod nią nie wylać. No i teraz dojeżdżam do obiekta dwa pięć siedem, trach go raz za pięć stów. Zostawiam tego dwa pięć siedem, wykorzystuję kolejny strzał i kolejny strzał. No i tutaj zobaczcie, jaki to był całkiem, całkiem fajny magazynek. Ten strzał w kobrę to był totalny, totalny fart, bo działo nie było do końca skupione. cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery uszkodzenia zrobione. No i teraz yy, no pod tym kątem mógłbym pewnie Mojsiena jeszcze pobijać i zrobić całkiem przyjemne pestki, no ale niestety jest dziewięć do dwóch, więc to e, dzieje się, o czym mówiłem, czyli szybka, jednostronna bitwa, wy ładujecie, ładujecie, ładujecie i się martwi człowiek, że zaraz no, tych uszkodzeń już nie zrobi, no bo na czym? Mojsien się zaczyna inaczej ustawiać, więc pod takim kątem to on nie będzie zbyt dobry do przebicia, dlatego interesuje mnie teraz Leopard P T A, ale ponieważ to jest duży dystans, to muszę to działo skupić do końca, a to też wymaga czasu. Udaje się, dobijam Leoparda P T A, o, zostawiam Mojsiena, patrzę, gdzie jest Leopard zwykły i patrzcie, no też skupiam, skupiam, skupiam. Tu już byłem przekonany, że jakimś fartem trafię, ale zmarnowałem tak naprawdę tę pestkę i kolejną pestkę również zmarnowałem, ale i tak wyszedłem z założenia, że jeżeli w ogóle będę w stanie dojechać w okolice Grilla czy tego Controcarro, bo przypuszczałem, że jednak nie, no to i tak ja muszę, to i tak zdążę przeładować ten magazynek, więc turlam się trzynaście do czterech, pięć kafli zrobione. I powolutku, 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 pomalutku, bo szybko to się jednak nie da. No dobra, może nie aż tak pomalutku, bo czterdzieści na godzinę to też nie jest tragedia, chociaż jak na meda szału nie ma. Zaryzykowałem, nie zdążyłem przeładować, przyjąłem pestkę od grilla, ale za to wpadła mi asysta, co też pod, mogło mi podnieść expa. Teraz jeszcze grilla stawiam na gąsienicy, ale zanim oddałem kolejną pestkę, to jednak mnie skończył. Troszkę szkoda, bo być może byłbym w stanie jeszcze do tego Controcarro podjechać, ale nie wiem. Tak czy siak, e, bitwa będzie wygrana. No i teraz zobaczmy na screeny.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego, a ponieważ była to moja pierwsza M K, to bitwa z kronikarskiego obowiązku ląduje na kanale. W tej bitwie oprócz masterki wpadło jeszcze wsparcie. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden punktów asysty, pięć tysięcy sześćset jedenaście uszkodzeń własnych, dwa fragi i dało to łącznie tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem punktów bazowego expa. Co o dziwo, na M K na Kobrze wystarcza. Kiedyś za ten wynik na pewno masterki by nie było, no ale Kobra jednak na popularności straciła, no i też wymagania na masterkę spadły. siedemnaście strzałów oddanych, czternaście trafionych, dwanaście z penetracją, na te pięć tysięcy sześćset jedenaście uszkodzeń, tysiąc dziewięćset dziesięć na dystansie powyżej trzystu metrów, przejechane niecałe dwa i pół kilometra. Zarobiłem nawet dziewięć tysięcy kredytów z różnymi bonusami, ale to się raczej zbyt często nie zdarza. Expa wpadło dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o materiał o Kobrze. Wiem, że wielu z Was dysponuje tym czołgiem, zebrało go za ostatniego Battle Passa, więc proszę dajcie znać, co Wy sądzicie o Kobrze. Czy Waszym zdaniem wprowadzanie takich pojazdów jest czymś odpowiednim, czy raczej wolelibyście takich czołgów unikać? Ale jeżeli już jesteście posiadaczem tego czołgu, to czy sprawia on wam frajdę, czy jednak niektóre rzeczy Was denerwują, typu długo skupiające działo, bo o tym nie wspomniałem, taka sobie stabilizacja, czy jednak to, że czasami tej penetracji na heszach na twarde czołgi brakuje. Sekcja komentarzy należy do Was, proszę korzystajcie z tego, chętnie z Wami jak zawsze podyskutuję. Dziękuję moim patronom, dziękuję wszystkim osobom, które oczywiście wsparły mnie i zabrały na wirtualną kawę. Zachęcam do zajrzenia w opisy moich filmów, tam macie linki do mediów społecznościowych, między innymi do Instagrama. Będzie mi miło, jak do tego Instagrama dołączycie. Tyle ode mnie na dzisiaj, życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!